Mu, z tej strony CielaK i witam was w kolejnym filmie Robloxa. Jak widzicie, urodziłem się na kaktusie. Tak. W dzisiejszym odcinku dobijemy sobie 250 pucharków, żeby odblokować Bulla. Tak.
A to naprawdę to on nie będzie nic dobijał.
Cio.
Nie, nie będę cię. Wiem, że specjalnie teraz nagrywasz.
Jeśli wam się spodoba, to
To zostawiajcie łapki w dół.
oczywiście łapkę w górę.
Łapki w dół i odsubskrybujcie go. Bo on mnie przegonił.
I chcę jeszcze wam tylko przypomnę, że o 17 wlatuje nowy Brawl Talk. Jeśli chcecie go zobaczyć, zachęcam. Dobra, szukaj. A teraz
A jak nie będziecie oglądali tamtego Brawl Talka, to możecie sobie o 18 przyjść na ten kanał i wrzucimy nagranie z tego Brawl Talka. Tak?
dobra. Dobra, jesteśmy teraz. Dobra, mamy tutaj ulta. O, mamy skrzyneczkę. Zaraz otworzymy skrzyneczkę. Żeby mieć Bulla, trzeba. Musimy jeszcze 11 pucharków. Tak. Tam kilka killi zrobimy i mamy. Dobra. Teraz lećmy. O, a tak. O, coś chyba z tyłu idzie. Tu gdzieś? Kogoś trafiłem.
Wygrałem.
Ej, bo kogoś... Co jest? Kogoś trafiłem. Halo, kogoś trafiłem. O, matko. Dobra. Ktoś tam jest. Ktoś tam jest. Rico. I masz ultę. O nie. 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 Czekaj, czekaj, czekaj. Ale masz zasięg. Co my tu mamy?
Będę grał jak bot.
Dobra. Mamy dwie skrzyneczki. Otwórzmy se.
Jezus, kurwa, nie. Wyniosłam do pokoju.
Nic.
Jest mokry.
Drugi?
Powiedź go ten, jak on się... Powiedź go normalnie.
Też nic. No i jak zwykle nic. Żadnej postaci. Nie no, za chwilę będę miał postać. Tego Bulla będę miał. Siemanko. O, Harry Bull. To się chyba niosła. Zabity. O kurde. O nie ma. 44 HP. Muszę uciekać.
To mnie zabił!
Nie, quit.
Co za Shelly? Co za Shelly?
Ultem.
Nie. Ta Shelly z ultem była.
Paliśmy w krzaku.
Dobra, Nita. Zdobądź te 4 pustki brakujące. Leć. Biegnij. Jesteś podobno szybka. Ale nie tak szybka jak Max, który chyba tam nie ma w tej grze. Ciekawe, gdzie jest Max.
Na pewno jest nowy.
No na pewno jest nowy. Misiek, Ber. Bigo. Dobrze, jest. Mamy 253 pucharki. Dobrze. Dobrze. Nie, nie giniemy. Gramy dalej. Skrzyneczka. O. O Jezu. 110 token do beru. Nie zastanawiam się, jak tu zrobić Star Pointsy. Jak się zdobywa te Star Pointsy? Bo jest, widziałem w skina Star Pointsy do karki. Misiek. Bigo. Dobry miś. Idziemy. Halo, ale gdzie ty po tej wodzie płyniesz? Gdzie ty po tej... O, czyli misiek umie pływać po wodzie. Dobra. Bigo. Dobrze. Dobry miś.
Się pierdolę, zdechnę za chwilę. Ogień tam jest. Chyba.
Idziemy, idziemy. Ty szlaki? Malagi. Ona jest nasz. Wypuśćmy gdzieś naszego pana misia. Pan miś idzie. O. Dobrze. Kolejny misiu. Myślisz, że nie ma miśków? Oj, panie Bulu. Panie Bulu. Idź lepiej. Idź lepiej pilnuj swoich krzaków. Bo w tym to ci dobrze wychodzi. Niż klepaniem. Skrzyneczka. Nie, no nie no. Dobra. Mamy już 279. Ale te pucharki lecą dobrze. O, mi się ma już mieć dużo HP jeszcze. O, już nie. Ja zginąłem. Dobra, to ja zginąłem. Dobra.
Jeszcze dwie skrzyneczki. Punkty mocy monety. Punkty mocy monety.
No i się tam marudzisz.
Dobra. I mamy... O, wylosowałem. Patrzcie, jak tutaj. Pomału, pomału. Małpa Szukamy ludzi. Może pójdziemy. Ale jaka morda. Ale masz mordę. U, tam się coś dzieje. Kampią się. Chowają się. Buldożer, aktywacja. Dobra, uciekliśmy z naszym buldożerem. Mam 444, ale goni mnie kolcik. Z zamiarem zabicia mnie. Strzelamy w tego kolta. Leży. Dobrze, robocik. Teraz zrobimy robocik. Dobrze. On też leży. Ale nie Karl zabił. Może teraz będzie kolcik, zobaczmy. Tak, jest kolcik. Ej, co jest? Ja odgadłem drugi raz postać. Dobra, zmiotę cię. Co mnie tutaj ultem powala? On to leży.
Tak, na szybko przypomnij nazwę tego najlepszego konta.
Na lepszego konta? Lolika. 20. Oczywiście, nasz najlepszy kanał Brawl Stars. Ostatnio wbiłem na tym koncie 20 miałem. Macie w poprzednim... Musicie, jak chcecie, to zapraszam na poprzedni filmik, który wrzuciłem o 6, której premiera była o 6. Teraz Kurde. Rozwalamy. Dobrze, kolczyk tutaj niepokonany widzę. Tak, się trochę tam OP tego. O, średnia. Dobra.
Boże, co to jest?
Rozwalamy. A nie rozwaliliśmy nikogo, co? Bullet Storm. Nice headshot. Piu, piu, piu. O nie! Kolczyk umiera. Kolczyk, uciekaj. Ucieka kolczyk. Nie. Rosa. O, Rosa. Ty cwaniaczko, jeszcze dorwę. Tylko otworzę tę skrzyneczkę, w której jest oczywiście monety i punkty mocy. I po 20 żetonów. I dwa klejnoty. Czy ja powiedziałem po 20 klejnotów? Dwa żetonów. Dobra, myślę, że to ostatnia runda. Weźmy sobie ostatnią rundę. Nita, Ber, jakiś Bera. Idź tam, chleb. Tego Karla. Bo kręci jak mebel w pralce. Ten Karl kręci jak mebel w pralce.
Co?
A, nie wiem.
Uciekam stąd. To jest team pirat. To jest pirat. A. Tylko proszę. Dlaczego? Tylko 21 punktów. O, i do Colta i... Dobra, chodźmy do home. Ulepszmy se zadymiarze. Shelly na moc czwartą, Nitę na moc drugą. Dobra. Pograjmy sobie jeszcze, albo o, jeszcze jedną rundę Bullem. Tak. O, patrzcie, załoga. Dobrze, że mapę po jakimś czasie budują, wybudowują. W sensie no, jakieś no to naprawiają. Bibi! Bibi rzuca w mnie żójką. Jeszcze jedną. A. Dobra. Ale żadnych puszek nie zdobyłeś, ból. Panie bólu, proszę zdobyć jakieś pucharki. Liczę na pana. Uderzyłem nie książkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pa, pa, pa. Paskiem. Śmieci mi. Nie, ślepy zaułek. Walcz. Do ostatniej kropli. Chciałem powiedzieć krwi, ale nie. Dobrze, mamy pucharki. Dobrze, ból ma pucharki. Dobra, zabij mnie.
Ale oczywiście to jest koniec filmiku, jeśli chcecie kolejne, musicie zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie, bo jedna łapka w górę to jeden dzień lub to znajdzie się na YouTubie. I tym Pa.